2/3 dotyczy sposobu wyznaczania rozmaitych władz. Czyli konstytucja właściwie jest takim prawem wewnętrznym systemu państwowego. Czym jest władza, prawda, co jej forma. Natomiast po drugie, że w dzisiejszych czasach władza stanowi prawo. To właściwie na tym władza polega, że może zmienić przepisy i korzysta z tego zresztą niezmiernie często i stąd mamy te paręnaście tysięcy stron w Dzienniku Ustaw rocznie. Otóż tam jest odwrotnie. Najpierw jest prawo. Prawo stałe i prawo Boże, a nie czyjeś inne. Władza jest więc powtórna, ma w ogóle stoi niżej, jest rzeczą mniej ważną, prawie że zaniedbaną. Jeżeli ktoś przestrzega prawa, jeżeli jest prawo, to władza jako taka, czy państwo jako takie nie jest już taką rzeczą tak ważną. Czyli jak to uważam bardzo trafnie sformułował pewien znany publicysta pan Michalkiewicz, że ulubiony ustrój Pana Boga to jest nomokracja, czyli rządy prawa. Z smutkiem stwierdzam, że zauważył coś, co wielu teologom i specjalistom akademickiej nauki społecznej umknęło. Że w ogóle nie o to chodzi, jacy będą ci rządzący, czy co mają robić. Ważne jest to, żeby przestrzegali oni prawa, przede wszystkim oni. Pan Bóg daje ludziom prawo, a poza tym to róbcie sobie co chcecie. Co wybierzecie, czy będzie monarchia, czy demokracja, to w ogóle się Pismo Święte tym nie zajmuje. A to niesłychanie jest teraz ważne, prawda? I tam robi się z tej demokracji nowa religia i też no, podobno był zjazd katolickiej nauki społecznej niedawno. Chyba ostatni to był poświęcony właśnie demokracji, którą tam wychwalano w firmie, a przecież nawet nie jakby Panu Bogu o to chodziło. Oczywiście wiemy, że prawo izraelskie było, jak to zapisane w Pięcioksięgu, to jest w jakimś stopniu prawo czasowe. W ogóle już nie przestrzegamy dzisiaj tych przepisów karnych i cywilnych, które są tam zawarte, ani zresztą obrzędowych. Natomiast ich obecność ma znaczenie pośrednie, to znaczy, że po pierwsze, że te prawa mają za swój trzon dekalog i inne zasady moralne. I to pozostaje. Po drugie, to pokazuje, że prawo w ogóle jest potrzebne. To znaczy, że można wyznaczyć inne przepisy szczegółowe niż te, które są w Pięcioksięgu zawarte, ale zawsze pozostaje potrzeba prawa sprawiedliwego, które jest tym samym ma Bożą sankcję. Bóg chce, żebyśmy się rządzili w społecznym życiu dobrym prawem, opartym na prawie Bożym.
Władza jest przy tym tylko, proszę Państwa, wykonawcą, bo jednak w końcu, jak już jesteśmy w połowie ostatniej księgi Prawa Mojżeszowego, natrafiamy na jeden tekst, tam parę zdań o władzy królewskiej. Jedyne miejsce, które mówi tam o królu. I co mówi? Że można wybrać króla spośród swojego narodu. Po drugie, że nie ma on mieć zbytnich ambicji, co jest powiedziane tym, że nie będzie miał zbyt wielu koni. Konie to jest wojsko, bo to konie służy celom militarnym, nie praktycznym. Po drugie, nie będzie miał zbyt wielu żon, a wielki harem to był symbol potęgi każdego starożytnego władcy. I nie będzie gromadził wielkiej ilości złota i srebra. Czyli, mówiąc językiem dzisiejszym, za duży budżet państwa nie jest wskazany. A co ma robić król? Sporządzi sobie na zwoju odpis tego prawa, będzie go miał przy sobie i będzie go czytał po wszystkie dni swego życia, aby się nauczył czcić Pana Boga swego, strzegąc wszystkich słów tego prawa i stosując jego postanowienia. Czyli głównym zadaniem władzy jest egzekwowanie tego sprawiedliwego prawa. Mówię, odwrotnie jak dzisiaj. Nie, władza ma nie wymyślać prawo, tylko władza ma być posłuszna prawu. Temu prawu, które jest zgodne z prawem Bożym. Jakikolwiek, może jego kształt szczegółowy oczywiście można modyfikować, natomiast zasady prawa obowiązują wszystkich rządzących. I taki jest jakby ostateczny wniosek ze Starego Testamentu. Jest dopuszczalna władza i może być przydatna, ale władza praworządna. Przejdźmy teraz do drugiego naszego zagadnienia, które będzie trochę mniej czasu nam zajmie, mianowicie jak obywatel ma wobec władzy postępować. W tej pierwszej części nie była o tym specjalnie mowa, natomiast wobec władzy obcej Izraelici musieli postawić sobie to pytanie. Obce państwa to bardzo często imperia wrogie Izraelitom i je oceniano bardzo krytycznie. Aczkolwiek też znajdziemy takie wyrażenia, w których nawet te zbrodnicze imperia z Mezopotamii są w jakimś tam sytuacjach narzędziem Boga. Ale gdy Bliski Wschód podbili Persowie, to perspektywa się zmienia. Gdy władza perska była godniejsza, Żydzi spodziewali się po Cyrusie wyzwolenia od ucisku babilońskiego i słusznie, bo ono nadeszło. I w związku z czym widzieli go bardzo pozytywnie. Jeden z proroków, druga część Księgi Izajasza, napisana przez anonimowego proroka pod koniec niewoli babilońskiej, pokazuje Cyrusa jako powołanego przez Boga pasterza i pomazańca, czyli tak jakby władcę Izraela, chociaż przecież był to poganin i cudzoziemiec.
Taka jest ranga u obcego władcy, jeżeli on wspiera lud Boży, nawet jeżeli sam Boga nie zna. I w późniejszym toku historii mamy te dwa motywy się przeplatają. Jeżeli władza jest najeźdźca wroga, jest odrzucana, ale jeżeli władza jest obca, ale przyzwoita, to jest akceptowana. Mamy więc z epoki perskiej, bardziej bo tam może tej literaturze moralizującej Izraelitów, tam księga Estery czy Tobiasza, sytuację, kiedy się robi wręcz karierę na dworach obcych władców i to jest oceniane pozytywnie. Pod warunkiem, że się nie odstąpi od Boga, co na przykład zaznacza początek Księgi Daniela. Młodzi ludzie, prawda, wzięci na dwór babiloński, robią tam karierę, ale no nie zapominają o prawdziwym Bogu i to jest ważne. I według tych zasad w zasadzie judaizm późniejszy też funkcjonował i może i nawet funkcjonuje, że do władzy obcej można się dostosować, jeżeli jest przychylna, trzeba być wobec niej lojalnym, można w kontekście tej władzy nawet obcej robić karierę. Czyli nie, bez takiej intencji rewolucyjnej. Dopiero gdy władza staje się wroga, prześladowcza, wtedy może stać się sprzeciw nawet obowiązkiem. I też w Starym Testamencie mamy tę sytuację właśnie w II wieku przed Chrystusem, czasy machabejskie, gdy do spółki zwolennicy asymilacji wśród Żydów, odstępcy i Grecy z Syrii atakują frontalnie kult Boga i świątynia jest profanowana, zakaz stosowania tradycyjnego prawa żydowskiego i powstanie przeciwko temu no jest zarazem powstaniem przeciwko państwu obcemu. I doprowadza do powstania własnego państewka, mimo że ci władcy syryjscy jakoś tam są tolerowani, mimo że bardzo źli. To się bierze od nich na przykład tytuły, zawiera z nimi układy. To nie jest tak chyba władza szatańska, którą należy całkowicie odrzucić, tylko władza, powiedzmy, obca, z którą trzeba się niestety ułożyć. Można się od biedy ułożyć, ale która jest już widziana bardzo krytycznie. W Nowym Testamencie mamy też te dwa wymiary. Z jednej strony właśnie pewną aprobatę. Chrześcijanie w miarę praworządnym Imperium Rzymskim chcieli być lojalnymi obywatelami. I najbardziej znane przykłady, no to jest odpowiedź Pana Jezusa na pytanie o podatki.
Czy godzi płacić się cesarzowi pogłówne? Mówię pogłówne, w wydaniach Biblii znajdą Państwo podatek, ale słowo ogólniejsze, no ale tłumacze nie znają się na terminologii podatkowej, więc a to jest podatek pogłówny, czy dosłownie biorąc tam wymieniony, czyli ten taki ryczałtowy, który płaci każdy taki sam. W każdym razie to jest o tyle istotne, że tego typu podatek był dość niewielki w ogóle w czasach wczesnego Cesarstwa Rzymskiego podatki były umiarkowane. To trzeba mieć na uwadze, czytając, że Jezus płacenie tego podatku zatwierdził, mówiąc cesarzowi co cesarskie. Ale to nie do końca tak, bo potem dodał, ale co